Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Przed nami dzisiaj spotkanie z panią Grażyną Zalewską-Pawlisz. To kobieta aktywna zawodowo, 60, 65 plus, realizująca swoje cele zawodowe do dzisiaj i w dodatku robiąca to, co lubi. Społeczniczka, wolontariuszka, osoba o niezwykłych horyzontach i zainteresowaniach, a przy tym ambasadorka portalu Flexi.pl w Gdańsku. Grażyno, witamy.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za takie miłe i kompletne przedstawienie mojej osoby. <laughs>
Ojej, a ja chciałem zadać Ci pytanie, co jeszcze pominąłem w tej twojej takiej ogólnej bardzo wizytówce. Mogłabyś coś jeszcze dodać?
Nie, oczywiście, bardziej chodziło mi o to, że podobało mi się, w jaki sposób wprowadziłeś do jakby takiego rozpoznania mojej osoby. Rzeczywiście jestem cały czas osobą, która bardzo aktywnie żyje i bardzo energetycznie żyje. Tak o sobie mówię i tak o sobie myślę. Poza tym, że prowadzę rodzinną firmę, w której współpracuję razem z moją córką. Firma ma dwie wyraźne części. Ja się zajmuję i to jest też mój zawód od dawna, od paru dekad. Zajmuję się tworzeniem, wspieraniem ludzi w tworzeniu własnych firm, tworzeniu, jak to nazywamy na użytek naszej firmy Zing Studio, tworzeniu ciała firmy. Natomiast moja córka zajmuje się ubieraniem tych firm, czyli tworzy dla nich spójne identyfikacje wizualne. Ja pracuję w firmie jako trener przedsiębiorczości, jako mentor biznesowy, coach biznesowy, w zależności od okoliczności. Współpracuję, i to jest już od lat kilkunastu, z Gdyńskim Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, gdzie od czasu początku pandemii mam dyżury online, niestacjonarne, ale to ułatwia i właściwie nie ułatwia może, bo ja bardzo lubię kontakt z ludźmi bezpośredni, ale bardzo poszerzyło, że tak powiem, dostęp do mojej osoby i do tej wiedzy i doświadczenia, jakim się dzielę. I bywa, że ostatnio na przykład w ramach moich konsultacji dla uczestników konkursu Gdyński Biznesplan, gdzie prowadzę szkolenia od początku trwania tego konkursu, miałam uczestniczkę, która była w Hiszpanii. Czasami się zdarza, że ktoś, kiedyś miałam uczestnika, który był w Szwajcarii w momencie prowadzenia rozmowy. To tak Mnie to frapuje i w ogóle zawsze jestem tym jakoś mocno podekscytowana, że to tak i że te konsultacje tam idą. Przez 20 lat współpracowałam z Fundacją Gospodarczą w Gdyni jako trener przedsiębiorczości, indywidualny doradca biznesowy i prowadziłam tam szkolenia z przedsiębiorczości. Uczyłam się tego swojego zawodu, bo z wykształcenia jestem ekonomistką, skończyłam handel zagraniczny na Uniwersytecie Gdańskim, ale potem przez 9 lat, czyli właściwie całe lata 90., brałam udział w szwajcarsko-polskim projekcie dla poparcia wolnej przedsiębiorczości w Polsce. Ten projekt wtedy, ponieważ to był rok 91, rząd Szwajcarii i Stowarzyszenie Wolnych Przedsiębiorców ze Szwajcarii wprowadziło do Polski poprzez sieć izb rzemieślniczych. No i akurat tak szczęśliwie się złożyło, że trafiło to do Gdańskiej Izby Rzemieślniczej, a ja tam trafiłam na pierwszą z takich prezentacji. Wybrałam się na pierwszy warsztat z marketingu, do dzisiaj pamiętam to i ten warsztat, i na tym warsztacie lider projektu, pan Mario Reich, zapytał, czy nie chciałabym zostać trenerką, kształcić się w tym kierunku. No i tak się zaczęła moja 9-letnia przygoda z tym projektem, gdzie uzyskałam tytuł trenera seniora w 3 kategoriach, bo tam była gradacja tych trenerska, w kategorii bycia szefem, liderem, w kategorii sprzedaży i właśnie w kategorii marketingu. Zawsze byłam przedsiębiorcą. Ja po studiach tylko 3 lata pracowałam zawodowo na etacie w centralach handlu zagranicznego, wtedy znanej Baltonie i w Nawimorze, też znana firma. Ale potem wyjechaliśmy z mężem z Gdańska do małego miasta. Tam dopracowałam 3 lata w banku, w Narodowym Banku Polskim. Jak się te 3 lata skończyły, otworzyłam swoją pierwszą działalność gospodarczą. Wtedy to była ajencja. Ja nie wiem, czy ktoś teraz jeszcze w ogóle pamięta, co to takiego była ajencja. Ajencja od WSS Społem. W małym pawilonie otworzyłam bar Bistro Frytka. To była piękna przygoda, wspaniałe przedsięwzięcie. Do tej pory je pamiętam. Jak na tamte czasy bardzo innowacyjne, z użyciem różnych narzędzi marketingowych, co naprawdę w latach 80. nie było oczywistą <laughs> sytuacją w naszym kraju. No i od tamtego czasu właściwie poza przerwą, ponieważ się zdecydowaliśmy na drugie dziecko, miałam wtedy kilka lat przerwy, wróciliśmy do Gdańska i tam założyłam biuro usług marketingowych, które przez kilkanaście lat działało, a potem przejęłam po jakimś czasie firmę, którą 17 już lat temu otworzyła moja córka. Więc tak wygląda i cały czas tę firmę prowadzę.
Tak pokrótce wygląda to ta sfera zawodowa, no bo w ogóle nie wspomniałam o tej pozostałej. Nie wiem, czy to nie za dużo naraz.
Tak, czyli kobieta pracująca, która żadnej pracy się nie boi i cały czas blisko ludzi, cały czas w kontakcie z ludźmi, czyli tak nadal prowadzisz działalność gospodarczą, mimo tego, że no właśnie, że mogłabyś spokojnie sobie odpoczywać na emeryturze.
Dokładnie. <laughs>
Nie myślałaś o tym?
Przy mojej energii, przy mojej potrzebie dzielenia się z innymi ludźmi, przy mojej potrzebie bycia w kontakcie z ludźmi, to jest absolutnie niemożliwe. Poza tym dla mnie życie jest póty, póki ja jestem w nurcie tego życia, póki ja jestem w energii tego życia, póki ja dbam o swoje relacje, tworzę te relacje, póki potrafię czerpać też radość z tego, co robię i nadawać mojemu życiu sens przez to właśnie, jakich dokonuję wyborów i czym się zajmuję. I to moim zdaniem jest jeden z najważniejszych aspektów odnajdowania w sobie i w życiu, które się prowadzi, w świecie, który się tworzy, bo to człowiek tworzy ten świat, w którym się porusza, swoją relacją do niego, swoim stosunkiem do niego, że to mi daje taką ogromną satysfakcję, jak to moja córka kiedyś powiedziała: mamo, bo ty się nażyłaś. To było w momencie, kiedy ja byłam w pełnej depresji i mówiłam, że tak mi jakoś trudno, a ona wtedy mówi: mamo, no ale ty się nażyłaś. Ja wtedy myślałam o tym właśnie, że się nażywam cały czas. To było wiele lat temu, teraz dalej się nażywam. Jeden z moich ulubionych profesorów z kolei powiedział do mnie: wiesz, bo tak jak patrzę na moich znajomych, takich ludzi w twoim wieku, on jest nieco ode mnie starszy, powiedział, no ale wiesz, bo ty jesteś taka żywa. Ale to jest właśnie to, że życie jest płynącą ustawicznie energią i to ja tak myślę o tym, że to ode mnie zależy, jak i na ile ja się w ten nurt energetyczny włączam i jaką ja energię do tego życia dodaję. I ta, którą dodaję, jak dla mnie jest sensowna.
W twoich słowach często wybrzmiewa to słowo relacje, kontakt z innymi ludźmi i tak dalej. Napędzało cię to i napędza w życiu takim zawodowym cały czas, ale również z tego co wiem, potrafisz się dzielić z innymi i właśnie te relacje są też motywacją dla ciebie z tego, co jak mi się wydaje, do tego, żeby wspierać zarówno przedsiębiorców, jak i osoby, które potrzebują tego w swoim takim życiu codziennym. Mogłabyś parę słów na ten temat powiedzieć?
Tak, rzeczywiście jest, jak mówisz. Ja wspomniałeś o tym, że ja też jestem wolontariuszką i działam na rzecz innych ludzi pro bono i jestem od kilku lat wiceprezeską Fundacji Metapomoc. I w ramach tej fundacji, fundacja działa od 2015 roku, w ramach tej fundacji wspierane są młode osoby, które wychowywały się albo w rodzinach zastępczych, albo w domach dziecka i wchodzą w proces usamodzielnienia. On się zawsze rozpoczyna w wieku 18 lat. Z domów dziecka młodzi ludzie często nawet muszą opuścić domy dziecka. W rodzinach zastępczych to jest różnie, zależy od tego, jak się układają relacje. I nasza fundacja stworzyła kilka programów. Takim sztandarowym naszym programem jest program rozwojowy Patron. I tutaj mamy już w tej chwili ponad 36 mentorów, wolontariuszy wszystkich, to są ludzie wywodzący się z biznesu najczęściej, którzy prowadzą procesy mentorskie, czyli wspierają swoją obecnością, swoim doświadczeniem i zawodowym, i doświadczeniem życiowym młodych ludzi, spotykając się z nimi przez rok przynajmniej 2 razy w miesiącu, towarzysząc im w rozwiązywaniu różnych, dla nich często bardzo trudnych, skomplikowanych, pełnych niepewności sytuacji. W ramach programu Praca, kolejnego programu, wspomagamy w znalezieniu jakiejś sensownej, bardziej odpowiadającej tym młodym ludziom pracy, czyli takiej, która rozwija ich talenty albo pozwala im lepiej się spełniać w życiu i w związku też z tym fundujemy naszym podopiecznym test Gallupa, który jest testem odkrywającym talenty zawodowe. To robimy we współpracy z <clears throat> Gdańskim Centrum Talentów, ale też pomagamy w rzeczach takich bardzo już praktycznie życiowych, czyli mamy program DOM, w ramach którego już 11 naszych podopiecznych otrzymało swoje pierwsze mieszkania. Te mieszkania z kolei pozyskujemy współpracując, bo też jesteśmy partnerem takiego pionierskiego programu miasta Gdańska, programu mieszkalnictwa społecznego. I my tam występujemy, fundacja występuje tam jako właśnie jeden z partnerów i pozyskawszy też patrona takiego biznesowego, czyli Castoramę, pomagamy młodym ludziom w tych domach, w tych ich pozyskanych mieszkaniach urządzić kuchnię, bo to jest takie pierwsze miejsce, to ognisko, gdzie trzeba to zrobić. Oni oczywiście dostają na odejściu, znaczy wchodzeniu w ten proces usamodzielnienia pewne pieniądze z MOPR-ów albo MOPS-ów. To są takie pieniądze na zagospodarowanie, no ale to, jak się wszyscy mogą domyślić, nie są to jakieś duże kwoty, więc my takich wspomagamy. To jest, jeszcze tylko dodam, że jako wolontariuszka od wielu lat, właściwie od początku współpracy z Gdyńskim Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, jeden z dyżurów, które mam, jest też dyżurem wolontarialnym, czyli no tyle, ile może urząd, to tyle wynagradza mnie za to finansowo, a jeden zawsze jest też moim wkładem.
Jasne, jasne. Super, no bo kto ma tym, wracając do metapomocy tutaj tej wspaniałej inicjatywy, kto ma tym młodym ludziom, którzy nie do końca mogą wiedzieć, jak żyć, kto ma ich wspierać, kto ma im pomagać, towarzyszyć, jak nie takie osoby, które już się nażyły i nażywają się wciąż.
Mhm. <laughs>
<laughs> Jak ty, czy tobie podobne osoby.
Dokładnie.
Grażyno, no właśnie, ale to jest też taki, to co mówisz, to też pokazuje, że osoby dojrzałe, osoby, które nabyły w swoim życiu, właśnie nażywając się wiele doświadczeń, nie tylko zawodowych, ale i życiowych, mogą być niezwykle pomocne tak właśnie osobom, które sobie jeszcze nie zdążyły ukształtować tej ścieżki życiowej, które z drugiej strony w przypadku przedsiębiorców, którzy zaczynają, czy mają jakieś problemy ze swoimi firmami, że mają takie miejsce, mają takie osoby, do których mogą się zwrócić o pomoc. Ale chciałem jeszcze zapytać Ciebie, czy też zauważasz takie zjawisko, że są osoby właśnie w wieku 50 parę już, 60, 70 i dalej, które po stracie swoich bliskich, którzy po stracie swojego współmałżonka, partnera, osoby bliskiej z rodziny, zamykają się, zasklepiają się, wycofują się z życia i w ten sposób, no można powiedzieć, obumierają bez zasilania tym tlenem i wodą. A są też osoby takie, które po chwili otrząśnięcia się z jakiejś tragedii, z jakiegoś żalu, po prostu mówią, no kiedy jak nie teraz, muszę jeszcze się nażyć dla siebie, ale i dla innych. I to często jest tą energią, która daje im właśnie tą siłę.
Mhm. Mhm.
Czy zauważasz coś podobnego?
Tak. Powiem, że za każdym razem mnie to jednak zaskakuje. No może dlatego, że ten mój świat jest taki trochę inny, kiedy słyszę na przykład propagując nasz portal Flexi i zapraszając, bo bardzo wielu jest dużo młodszych ludzi wokół mnie, więc ich rodzice są w wieku właśnie moim, zapraszając rodziców, żeby powiedzieli, żeby zachęcili, żeby obejrzeli, może zalogowali się, kiedy słyszę odpowiedź, o nie, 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 moi rodzice to oni nie, to oni już tylko, tak jak to kiedyś właśnie, jeszcze raz wspomnę mojego ulubionego profesora, powiedział, że właśnie tych ludzi swoich, jak obserwuję znajomych, to dzieli na tych, którzy siedzą z pilotem przed telewizorem i, przepraszam za brutalność tego stwierdzenia, czekają na śmierć. I na tych, którzy ciągle jeszcze zasilają i są w nurcie życia. Ja sama miałam taki moment w życiu, to było już ładnych parę lat temu, no powiedzmy 8 lat temu, kiedy po śmierci męża byłam i to takiej bardzo dramatycznej śmierci, niespodziewanej totalnie, byłam w okresie no, głębokiego żalu, głębokiej żałoby. Nie wiem, nie nazwałabym tego depresją, aczkolwiek objawy były podobne, ale bardziej myślę, że to był czas żałoby. I ja oczywiście wyszłam z tego, ponieważ też jestem człowiekiem działania. Wyszłam z tego dzięki swoim relacjom, dzięki relacjom z przyjaciółmi, dzięki relacjom z moją rodziną i ja sobie nawet nie potrafię wyobrazić, co by się stało, co by się działo, gdyby ich nie było, gdybym tych relacji nie miała zbudowanych i gdybym właśnie się zapadła, tak jak powiedziałeś, w tę swoją nieszczęście i w te swoje poczucie, że świat się już skończył. To ja bardzo, oczywiście czasami jest potrzebna pomoc psychologiczna, czasami jest potrzebne wsparcie głębsze, takie typu terapia nawet, ale ja pamiętam, że w tamtym okresie na przykład, bo to skorzystanie terapii się mówi, no to są pieniądze, to nie zawsze cię stać i tak dalej, ale ja pamiętam wtedy skierowałam się też do Centrum Interwencji Kryzysowej. I po prostu poszłam tam, zapytałam, czy jestem osobą, pamiętam na pierwszym spotkaniu z taką bardzo świetną terapeutką, tak miałam takie szczęście, czy ja mam takie uprawnienia, bo sobie wyobrażałam, że to jest tylko dla osób, które już są tam gdzieś, no nie wiem, albo zupełnie niezamożne, nie mające żadnych środków. No ale w każdym razie ona powiedziała, nie, sytuacja jest tak, to jest w porządku, my jesteśmy do tego typu sytuacji. To nie była może stricte terapia, ale przez pół roku miałam możliwość spotykać się regularnie, raz w tygodniu. No fakt, że ja szukałam tej pomocy, tak, szukałam jej i byłam, że tak powiem, to była pomoc nieodpłatna i ona mi bardzo dużo dała.
I co dalej?
Te spotkania, to ta możliwość pewnego łapania, pewnego dystansu do tego swojego nieszczęścia, do tej swojej trudnej sytuacji.
Pomagała robić te pierwsze kroki do wychodzenia, bo to nie chodzi o to, żeby od razu wyskoczyć i już jest po wszystkim. To wystarczy robić pewne jakieś małe kroki. No pewnie każdy, kto mnie słucha, to w takiej sytuacji jest, dla każdego z nich to będzie jakiś inny mały krok, ale warto się rozglądać, warto się choć odrobinkę, nawet czasami to są takie zwykłe czynności życiowe, które się robi, które pokazują, że jesteśmy żywi i że jest sprawczość. To mówią we wszelkich terapiach, we wszelkiej literaturze, a także kiedy robiłam, bo ja zrobiłam 2 kursy mindfulness, czyli takiego uważnego życia, kiedy byłam w trakcie tych kursów, jeden z nich był poświęcony depresji właśnie i też mówił wykładowca, psycholog o tych małych krokach, o tych rzeczach typu, nie wiem, zrobię sobie herbatę, podleję kwiaty, wyjdę na 15 minut, żeby się przejść, jestem w czynności jakiejś takiej, w działaniu. I do tego bardzo, bardzo namawiam, no i do tego, żeby jednak dbać o te relacje, bo nasze życie, jesteśmy taki trywialnie może, no ale jesteśmy istotami społecznymi, jesteśmy istotami zależnymi od innych, nie jesteśmy samotnymi wyspami. I póki życia, póki tej energii, uważam, że warto jak ogrody pielęgnować też te ogrody swoich relacji z innymi ludźmi.
Tak, relacji. Nie wszyscy mają tak szeroki krąg znajomych, przyjaciół, ale to wyjście w kierunku sąsiadów, w kierunku, nie wiem, ekspedientki za ladą, w kierunku kogoś spotkanego w parku, tak, uśmiechnąć się, spojrzeć w oczy, to jest niezwykle często dostajemy to samo, co dajemy innym ludziom. Dla mnie, jak znamy się od paru ładnych miesięcy, to jesteś takim świetnym przykładem osoby, która po prostu, tak jak mówisz, miałaś taką sytuację w życiu swoim, wyszłaś z niej i dzięki twojej energii i tak dalej, dużo też bierzesz z życia, od innych ludzi, ale też bardzo dużo dajesz. Nie wiadomo nigdy, co jest pierwsze, tak? <laughs>
<laughs> Wzajemne nurty.
Grażyno, a powiedz jakieś prawie rok temu, no niedługo będzie rok jak współpracujemy, jak zostałaś ambasadorką Flexi.pl w Gdańsku na Pomorzu. Powiedz w ogóle, skąd ten pomysł u ciebie się wziął? No właśnie.
Powiem, że wziął się chyba, najbardziej mogę powiedzieć, że z mojej aktywności na Facebooku. Ja bardzo lubię Facebooka, mam tam swój profil.
Aha.
Lubię go dlatego, że no, kocham robić zdjęcia, naprawdę kocham i się tymi zdjęciami bardzo lubię dzielić. To się może bierze z mojego też tego, że przez parę lat, no 7 lat, studiowałam rysunek i malarstwo, teraz mam mniej na to czasu i w związku z czym fotografia mi niejako kompensuje to. Robię kolaże, robię różne ujęcia.
Aha.
Potrafiłam wstać latem przed 4 rano, żeby pójść zrobić wschód słońca i mgły nad moim zbiornikiem, żeby się podzielić tymi zdjęciami. No w każdym razie.
Czy robisz to jakimś specjalnym aparatem, czy smartfonem?
No nie, no właśnie ostatnio mnie namawiają, żebym kupiła sobie aparat, żeby można robić z tych zdjęć, albo zwłaszcza z kolaży robić, drukować je, że to jest coś, co by można sobie powiesić na ścianie. No więc się zaczęłam zastanawiać i szukać takiego aparatu.
Ale można też zrobić pewnie doskonałe zdjęcie. Jak obserwuję twoje na Facebooku, czasami niektóre nawet lajkuję, są naprawdę, uważam, no, wysokiej klasy.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję.
Dobry smartfon i zdjęcia, wystarczy mieć oko i czuć to.
Tak, oczywiście, że tak. Wystarczy absolutnie, jeżeli nie ma potrzeby, chociaż ja część z tych zdjęć też sobie drukuję. No w każdym razie wracając do tego, jak to się zaczęło, że zostałam ambasadorką, znalazłam na Facebooku ogłoszenie, właściwie zaproszenie, ogłoszenie z portalu Flexi.pl. Jak tylko zobaczyłam to, że jest to portal dedykowany osobom 50+, 60+, 70+, to jeszcze uważniej to przeczytałam. Przeczytałam wskazówki, kogo poszukują. Poszukuje portal do współpracy i stwierdziłam, że to idealnie pasuje do profilu mojej osoby i że ja bardzo chcę. No i że spróbuję, w związku z czym natychmiast odpowiedziałam, wysłałam też swoje CV, dołączyłam, żeby było wiadomo z kim i to się spotkało z zainteresowaniem pani Katarzyny Okińskiej, czyli twórczyni, pomysłodawczyni portalu, która pomimo, że to był czas pandemiczny, czyli jakby epicentrum pandemii, zdecydowała się przyjechać do Gdańska z panem Damianem, który jej asystował, a teraz działa we Flexi także. Spotkaliśmy się w holu jakiegoś hotelu, z którego nas po 15 minutach młody człowiek wyprosił, bo <laughs> stwierdził, że obiecaliśmy, że tylko 15 minut. No więc, no ale jeszcze to była pora, bo to było w lutym, a jeszcze trochę trwały rozmowy, ustaliliśmy szczegóły i od 15 kwietnia zostałam już oficjalnie ambasadorką portalu Flexi.
I co tam robisz? I tak w kilku punktach w ogóle, na czym polega to twoje ambasadorowanie?
Na teren właśnie województwa. No i tak jak ambasador reprezentuje portal wobec organizacji samorządowych, czyli urzędów miast, miejsc, które w tych organizacjach dedykowane są na przykład seniorom czy osobom dojrzałym, Nawiązuję kontakty z organizacjami pozarządowymi. No, rozszerzyłam trochę samowolnie swoją działalność poza województwo pomorskie, na województwo warmińsko-mazurskie i tam bardzo ścisły kontakt nawiązałam z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, ponieważ w tym, że w Lidzbarku Warmińskim mieszkałam przez 5 lat swego czasu, bardzo dawno temu. I tam uczestniczyłam w konferencji właśnie dedykowanej liderom Uniwersytetów Trzeciego Wieku i klubów seniora. Tutaj w Trójmieście też nawiązuję nie tylko kontakty z organizacjami, które dla osób już takich bardzo dojrzałych, czyli w wieku 60+, ale także myśląc o aktywności zawodowej, nawiązałam kontakt z organizacją pracodawców. To są Pracodawcy Pomorza, to jest jedna z najliczniejszych w Polsce organizacji zrzeszających pracodawców, bo to jest prawie tysiąc organizacji, firm. I tutaj w ramach tych działań z dyrektorem Tomaszem Lisem, przepraszam, Tomaszem Limonem, <clears throat> prowadzę rozmowy, które mają na celu na przykład takie propagowanie idei kontraktów mentorskich i klubów mentorów biznesowych, czyli żeby osoby, które na przykład kończą aktywność zawodową i tak jak pan dyrektor Limon też powiedział, że często ludzie, którzy dokonali sukcesji po nasyceniu się przez pół roku czy rok czasem emerytalnym, czują, że brakuje im aktywności i żeby takim osobom albo też dobrym fachowcom, którzy odeszli już z firm, proponować kontrakty mentorskie, które są pewną nobilitacją, wyrazem szacunku i też możliwością oczywiście dla tych, których sytuacja finansowa powiedzmy jest zbyt mało komfortowa, a chcą bardziej komfortowo żyć, żeby dorabiali, ale też żeby ułatwiać bardzo i zmieniać stereotypowe podejście przedsiębiorców, zwłaszcza działów HR-u, młodych ludzi w HR-ach, bo tam często dosyć młodzi ludzie decydują, do osób powiedzmy 50+, które są jeszcze w bardzo dobrej często kondycji i zawodowej, i zdrowotnej, a zdarza się, że tracą nagle pracę, albo że gdzieś, albo pojawia się też potrzeba jakiejś zmiany, bo przeżywają jakieś totalne wypalenie zawodowe. No i też, żeby zmieniać ten sposób myślenia, że to już są ludzie, którzy właściwie tylko czekają na emeryturę, że wprost przeciwnie, że to jest potencjał, który bardzo dobrze jest połączyć, taki potencjał energetyczny dojrzałej, głębokiej, mocnej energetycznie właśnie osoby z potencjałem bardzo żywym, bardzo taką energią, bardzo, ja to mówię, taką wybuchającą, jak bąbelki, ludzi młodych, którzy też mają w sobie dużą potrzebę działania. Połączenie tych dwóch strumieni energetycznych może dać bardzo dobry, moim zdaniem, taką bardzo dobrą mieszankę i tworzyć niesamowite efekty synergiczne. To się mogą dziać rzeczy, które trochę tak jak w amerykańskim filmie Praktykant, gdzie Robert De Niro cudownie zagrał rolę takiego właśnie, on tam miał 60 parę lat właśnie, takiego człowieka, który się okazał wsparciem dla wielu z tych go otaczających dużo młodszych.
No właśnie, czyli twoja rola ambasadorki to jest pokazywanie w ogóle, że jest taka marka jak Flexi.pl, praca i aktywność po 50, po 60, zarówno organizacjom różnego typu, jak i w ogóle uczestnikom na przykład uniwersytetów trzeciego wieku, ale również i przedsiębiorcom, czyli łączenie tych z jednej strony tych osób dojrzałych, tak, z organizacjami i z przedsiębiorcami i wzajemnie pokazywanie i organizacjom, i przedsiębiorcom, że ta grupa jest niesamowicie aktywna i wciąż chcąca być aktywną i po prostu, żeby to wszystko jakoś dopasować jednych drugich, zachęcić do relacji.
Mhm.
Grażyno, dziękuję Ci bardzo za, oczywiście tematów tutaj jest mnóstwo, które moglibyśmy rozwinąć.
<laughs> O tak.
<laughs>
<laughs> Aż się zdziwiłam, że tak szybko <laughs> kończymy rozmowę.
Będzie pewnie jeszcze nie jedna okazja. Na razie dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu. Z Grażyną Zalewską-Pawlisz rozmawiał Dariusz Ludwiczak.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.